E co jeśli milczenie Boga nie jest Jego nieobecnością, lecz odpowiedzią? A co jeśli najstraszniejsze ostrzeżenia Apokalipsy nie są zapisane jedynie na ostatnich stronach Pisma, ale wyryte w sercu każdego wierzącego, który wciąż ma odwagę otworzyć księgę zapieczętowaną krwią? Charles Spurgeon, książę kaznodziejów, zwykł mawiać, że istnieje przepaść między poznaniem Słowa a byciem poznanym przez Słowo. I dziś, w tej właśnie chwili, staniesz twarzą w twarz z trzema ostrzeżeniami tak druzgocącymi, że współczesny Kościół woli ukryć je pod dywanem ewangelicznej rozrywki. Spurgeon ostrzegał swoich słuchaczy z żarem, który płonął jak rozżarzone węgle. Są kościoły, które wydają się żywe, lecz Chrystus już podpisał ich wyrok śmierci. Apokalipsa to nie tylko odległe proroctwo o bestiach i pieczęciach. To lustro postawione przed twoją duszą, ukazujące, czy twoja wiara jest prawdziwym ogniem, czy jedynie popiołem ogrzanym cudzym wzruszeniem. Istnieje ukryta tajemnica w tych trzech ostrzeżeniach, coś, co reformatorzy dostrzegli, lecz całe pokolenia zignorowały. Przerażająca możliwość bycia w kościele, śpiewania hymnów, wyznawania credo, a mimo to zostania zwróconym z ust Chrystusa. Spurgeon wiedział o tym. Głosił jak ten, który zdziera zasłony z oczu, jak ten, który obnaża zakażone rany, by mogło rozpocząć się bolesne uzdrowienie. A teraz stoisz przed wyborem: pozostać w wygodnej iluzji albo pozwolić, by te trzy ostrzeżenia z księgi zapieczętowanej przebiły zasłonę twojej religijności. To, co odkryjesz za chwilę, nie będzie lekkie. To jak otworzyć zamknięte drzwi w piwnicy swojej wiary i znaleźć coś, co zawsze tam było, czekając, by zostało nazwane. Spurgeon powiedziałby, lepszy niepokój prawdy niż zgniły spokój kłamstwa. Ostrzeżenia zaczynają się teraz i nie oszczędzą nikogo. Są kościoły, które oddychają, ale nie żyją. Spurgeon wiedział o tym, kiedy głosił przed tłumami płaczącymi pod przekonaniem ducha, a mimo to ostrzegał: są łzy, które nie zbawiają, są emocje, które nie odradzają. W Apokalipsie Chrystus pisze listy do siedmiu kościołów, a w jednym z nich, do Laodycei, mówi coś, co powinno zabrzmieć jak grom w dzisiejszych kazalnicach. Znam twoje uczynki, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący, a tak skoro jesteś letni, a nie gorący ani zimny, wypluję cię z moich ust. To nie są łagodne słowa. To nie głos oswojonego Jezusa z ewangelicznych memów. To Chrystus, który trzyma w prawej dłoni siedem gwiazd i przechadza się między świecznikami ognia, badając każde serce oczami, które płoną jak płomień.
Pierwsze ostrzeżenie Apokalipsy nie dotyczy prześladowania z zewnątrz, lecz wewnętrznej tragedii Kościoła, który stał się letni, obojętny, samowystarczalny. Spurgeon mawiał, że największym niebezpieczeństwem nie jest jawny grzech, lecz religijność, która czuje się pełna bez Chrystusa. I właśnie to przedstawiała Laodycea, zgromadzenie bogate, szanowane, teologicznie poprawne, ale duchowo bankrutujące. Chrystus nie mówi, że jesteś zimny, ani jesteś gorący. Mówi, jesteś letni. A letniość, ta duchowa neutralność udająca równowagę, jest jedyną temperaturą, która wywołuje u Boga mdłości. Spurgeon głosił o tym z naglącą pasją, jak ktoś, kto wyciąga człowieka z ognia. Lepiej być jawnym ateistą niż udawanym wierzącym, bo przynajmniej ateista wie, gdzie stoi. Letni Kościół nie zapiera się Chrystusa słowami, zapiera się go obojętnością. Śpiewa hymny, zna wersety na pamięć, uczestniczy w nabożeństwach, ale jego serce nigdy nie zostało złamane, nigdy nie było skruchy, nigdy nie było prawdziwego poddania się. A Chrystus, widząc tę pozorność wiary, ma tylko jedną reakcję – wymiot. Nie ciche odejście, nie uprzejme oddalenie, lecz odraza głęboka, święta, bo letniość to najniebezpieczniejsze fałszerstwo wiary, imituje życie, ale nie ma pulsu. A ty teraz musisz zapytać siebie, gdzie jest ogień, który kiedyś płonął? Gdzie jest głód świętości, pragnienie Boga, drżenie przed Jego słowem? Spurgeon mawiał, Kościół bez łez to Kościół bez ducha. I może właśnie to jest najboleśniejsze ostrzeżenie. Możesz być wewnątrz Kościoła, a mimo to pozostać poza sercem Chrystusa. Laodycea myślała, że jest bogata. Mówiła, jestem bogaty, wzbogaciłem się i niczego mi nie brak. Ale Chrystus odpowiada druzgocącą prawdą. Nie wiesz, żeś pożałowania godny, nędzny, biedny, ślepy i nagi. To właśnie duchowa ślepota, której Spurgeon najbardziej się obawiał, niezdolność dostrzeżenia własnego ubóstwa. Letni Kościół nie prosi, nie płacze, nie błaga, bo myśli, że już wszystko ma. I dlatego Chrystus puka do drzwi, nie jako intruz, lecz jako żebrak. Oto stoję u drzwi i kołaczę. On puka do drzwi własnego Kościoła, który nosi jego imię, bo letniość wyrzuciła oblubieńca z uczty. A teraz musisz zdecydować, czy otworzysz drzwi, czy też będziesz dalej świętować samotnie, podczas gdy Chrystus wciąż czeka na zewnątrz. Drugie ostrzeżenie. Zwiedzenie Jezabel istnieje coś bardziej niebezpiecznego niż otwarte prześladowanie. To zepsucie przebrane za wolność. Spurgeon głosił, piekło nie musi zabijać Kościoła, wystarczy, że go uwiedzie.
W Apokalipsie Chrystus kieruje ostrzeżenie do Kościoła w Tiatyrze, które powinno zabrzmieć jak alarm w każdej wspólnocie dzisiaj. Mam ci za złe, że pozwalasz niewieście Jezabel, która się podaje za prorokinię, nauczać i zwodzić moje sługi. Jezabel nie jest tylko postacią historyczną, to żywy symbol duchowego uwodzenia, które rozkłada wiarę od środka. Spurgeon wiedział o tym. Widział w swoich czasach to, co widzimy dziś. Nauczycieli, którzy wypaczają łaskę w przyzwolenie, proroków ogłaszających pokój tam, gdzie Bóg wypowiedział wojnę, przywódców, którzy karmią swoje ego zamiast je ukrzyżować. Jezabel wchodzi drzwiami tolerancji, dojrzałości, ta, która nie ocenia, łaski, która nie konfrontuje. A kiedy już się dostanie, nie niszczy Kościoła natychmiast, uwodzi go powoli, aż ołtarz Boży zostaje podzielony z bożkami. Ostrzeżenie Chrystusa nie dotyczy tu jawnego grzechu, lecz tolerowania subtelnego błędu. Jezabel podaje się za prorokinię, mówi w imieniu Boga, używa duchowego języka, cytuje wersety, ale jej nauka to trucizna ukryta w miodzie. Spurgeon ostrzegał. Diabeł nigdy nie wchodzi przez drzwi frontowe, mówiąc „jestem diabłem”. Wchodzi przez okno tolerancji, przebrany za anioła światłości. A Kościół w Tiatyrze tolerował. Pozwolił, by zwiedzenie rozlało się w imię jedności, pokoju i źle rozumianej miłości. Chrystus tego nie akceptuje. Mówi, dałem jej czas, aby się upamiętała, ale nie chce się upamiętać. I wtedy przychodzi sąd, bo tolerowanie błędu nie jest miłosierdziem, to współudział. I Spurgeon wołał z kazalnic, istnieje pokój, który jest zdradą i miłość, która jest przebranym nienawiścią. Kościół, który toleruje Jezabel, może śpiewać o świętości, ale tańczy z duchową prostytucją. A milczenie wobec błędu to najtchórzliwsza forma odstępstwa. Chrystus nie prosi o opinię. On wypowiada wojnę. Oto rzucę ją na łoże, a tych, którzy z nią cudzołożą, dotknie wielki ucisk. Jezabel uwodzi, lecz Chrystus sądzi. I teraz płonie pytanie, co ty tolerujesz? Jaką fałszywą naukę, jakiego zwodniczego nauczyciela, jaką wolność, która w rzeczywistości jest niewolą, dopuściłeś do swojego życia? Spurgeon mawiał, prawdziwa łaska nie targuje się z grzechem, ona go krzyżuje. I może właśnie na tym polega drugie ostrzeżenie Apokalipsy.
Nie wystarczy mieć wiarę, trzeba mieć wiarę, która rozróżnia, która konfrontuje, która odmawia tańca z wrogiem. Chrystus woła o resztkę, która nie uległa Jezabel. Czy ty do niej należysz? Trzecie ostrzeżenie. Imię, które jest martwe. Istnieje forma śmierci, której nikt nie zauważa. Wtedy, gdy imię pozostaje, ale życie już odeszło. Spurgeon głosił o tym ze łzami. Są kościoły, które mają opinię żywych, lecz Chrystus już ogłosił, są martwe. W Apokalipsie list do kościoła w Sardes niesie najbardziej przerażające ostrzeżenie ze wszystkich. Masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Nie ma tu jawnego grzechu, nie ma otwartej idolatrii ani krzykliwej herezji, tylko cicha śmierć. Kościół funkcjonuje, nabożeństwa się odbywają, liturgia jest nienaganna, ale duch już się wycofał. A Chrystus, który chodzi między świecznikami, patrzy na Sardes i widzi ozdobiony grób. Spurgeon mawiał, największą tragedią nie jest Kościół, który zamyka drzwi, ale ten, który wciąż je otwiera, choć Bóg już odszedł. Sardes miało imię, miało tradycję, miało historię, ale nie miało życia. I Chrystus nakazuje, bądź czujny i umacniaj to, co jeszcze pozostało, a co już miało umrzeć. Nie cały organizm, tylko resztkę, bo większość już była stracona. To ostrzeżenie tnie jak skalpel, bo obnaża najgroźniejszą iluzję, że obecność fizyczna oznacza obecność duchową. Spurgeon ostrzegał, możesz siedzieć w ławce kościelnej, a mimo to być daleko od tronu Bożego. Sardes nie potrzebowało przebudzenia. Potrzebowało zmartwychwstania, bo przebudzenie zakłada słabe życie, a zmartwychwstanie śmierć stwierdzoną. Chrystus nie oferuje kosmetycznej reformy. On oferuje życie albo sąd. Jeśli nie będziesz czuwał, przyjdę jak złodziej i nie poznasz godziny, w której przyjdę do ciebie. Nie ma tu negocjacji, nie ma półśrodków. Spurgeon głosił, Bóg nie przyjmuje dobrze ubranych trupów zamiast żywych czcicieli. I może właśnie to jest najbardziej bolesne pytanie. Masz imię, że żyjesz, ale czy jesteś żywy? Czy twoja wiara to mechaniczny ruch, czy płonąca pasja? Bo Chrystus nie daje się zwieść pozorom. On sprawdza tętno, ale jest nadzieja. Chrystus mówi, masz jednak w Sardes kilka osób, które nie splamiły swoich szat. Resztka zawsze jest resztka. Spurgeon głosił o tym z żarliwością. Bóg nigdy nie przestał mieć swoich siedmiu tysięcy, którzy nie zgięli kolan przed Baalem. I dziś, właśnie teraz, Chrystus oddziela tych, którzy mają tylko imię, od tych, którzy mają życie. Nie według emocji, które czują, ale według czujności, którą zachowują. Nie według tego, ile wiedzą, ale według tego, jak bardzo są posłuszni. A trzecie ostrzeżenie Apokalipsy brzmi: obudź się, zanim będzie za późno, bo Chrystus przyjdzie jak złodziej i kiedy przyjdzie, nie będzie już czasu, by udawać, że żyłeś. Spurgeon mawiał: lepiej obudzić się w środku nocy, niż przespać aż do sądu. Trzy ostrzeżenia zostały przekazane. Teraz wybór należy do ciebie. Ołtarz, który wciąż czeka. Spurgeon zwykł mawiać, że istnieją dwa rodzaje kazania. Takie, które usypia sumienie i takie, które je budzi. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie jeszcze nie umarło. Tętno jest słabe, ale wciąż bije. Pod popiołem religijnej rutyny ukryty jest żar, niewielki, lecz prawdziwy. I być może właśnie teraz duch tchnie w ten żar, nie po to, by cię pocieszyć, lecz by znów rozpalić ogień. Trzy ostrzeżenia Apokalipsy nie zostały napisane, by potępić, ale by obudzić, by przypomnieć, że Chrystus wciąż chodzi między świecznikami, badając nie to, co mówisz, lecz to, kim jesteś. Nie imię, które nosisz, lecz życie, które w tobie pulsuje. Spurgeon ostrzegał swoich słuchaczy prawdą, która wciąż pali. Bóg nie zachwyca się tłumami, które śpiewają. On szuka serc, które krwawią. Może wyszedłeś z domu, szukając tylko filmu, ale być może znalazłeś powołanie, być może usłyszałeś między słowami ciche pukanie Chrystusa do drzwi, które zamknąłeś tak dawno temu. Jest ołtarz, który wciąż na ciebie czeka. Nie w jasno oświetlonych świątyniach, nie na ozdobionych scenach, lecz w tym ukrytym miejscu, gdzie spotykasz się z Bogiem bez widowni, bez oklasków, bez masek. Spurgeon głosił, że prawdziwe przebudzenie zaczyna się, gdy wierzący przestaje udawać i zaczyna płakać. I być może właśnie to jest zaproszenie, które dziś rozbrzmiewa. Wróć do ołtarza. Nie jak ktoś, kto wykonuje rytuał, ale jak ktoś, kto wraca do życia. Bo ostrzeżenia Chrystusa nie są wyrokiem ostatecznym, są otwartymi drzwiami w ostatniej chwili. Laodycea wciąż może kupić złoto oczyszczone w ogniu. Tiatyra wciąż może wypędzić Jezabel. Sardes wciąż może się przebudzić ze snu. A ty wciąż możesz uklęknąć i znów poczuć ciężar chwały, która kiedyś cię złamała. Spurgeon mawiał, krzyż to nie ozdoba zawieszona na szyi, to otwarta rana w piersi. Być może musisz znów zacząć krwawić, znów czuć, znów drżeć przed świętością, którą oswoiła codzienność. Chrystus nie prosi o doskonałość, On prosi o prawdę.
Nie chcę twojej nienagannej religijności, chcę twojego złamanego serca. A jeśli teraz czujesz ucisk w piersi, niepokój, którego nie potrafisz nazwać, wiedz, że to nie potępienie, to wezwanie. Duch wciąż nawiedza tych, którzy uznają swoją biedę. Wciąż zstępuje na tych, którzy płaczą w ukryciu. Wciąż rozpala ogień w tych, którzy mają odwagę powiedzieć: stałem się letni, tolerowałem błąd, żyłem pozorami. Spurgeon głosił, jakby każde kazanie mogło być ostatnim. I może właśnie teraz to jest chwila, byś słuchał, jakby to było ostatni raz. Bo pewnego dnia Chrystus przestanie pukać. Pewnego dnia cierpliwość się skończy. Ale dziś jeszcze nie. Jeszcze jest czas. Jeszcze jest ołtarz. Jeszcze jest ogień. I gdyby Spurgeon mógł mówić dziś, powiedziałby tylko jedno. Wróć do ołtarza, zanim ołtarz zniknie. Jeśli coś w tobie zostało poruszone, jeśli żar został rozdmuchany, napisz w komentarzach: chcę wrócić. Nie jako frazes, lecz jako modlitwę publiczną, jako świadectwo, że duch wciąż przemawia. I podziel się tym przesłaniem z kimś, o kim wiesz, że jest letni, że toleruje błąd, że żyje pozorami, bo może to właśnie ty jesteś narzędziem, którego Bóg chce użyć, by go obudzić. Spurgeon mawiał, przebudzenie zaczyna się wtedy, gdy wierzący decyduje się przestać udawać. Niech zacznie się teraz. Niech zacznie się w tobie.